Siema, jestem RvN. Dzisiaj zagram w coś, co nie sądziłem, że kiedykolwiek raz, że zagram, a dwa, że kiedykolwiek to nagram. Zacznijmy od tego, że nagrywam tylko, że zacząłem w to grać tylko z jednego powodu. Okej, może już pokażę, co to jest. Tak, to jest Fortnite. Wiem, wszyscy, którzy mnie znają i zobaczą to na kanale, to najpierw proszę mnie posłuchać. Fortnite'a byłem przez ostatni chyba rok typowym typem, który mówił, o, to takie gówno, że to dla dzieci w ogóle, nie? I tak dalej. Moje zdanie się trochę zmieniło. Słyszałem bardzo wiele opinii, znaczy opinii, może to nie opinii, tylko że w tym Fortnite chunki się nie ładują. I jak widziałem chunki, no tam dysk, nie, wrzuć se na SSD, wrzuć se na lepszy dysk, nie trzymaj na HDD. Ja sobie myślałem, co to za głupota w ogóle, nie rozumiałem tego, że chunki się nie ładują, bo dysk, więc postanowiłem to sprawdzić. Zainstalowałem sobie na dysku HDD i sprawdziłem, zagrałem jeden mecz. Jeden mecz, nie było problemu w ogóle, tak se gram, o kurde, nawet zabiłem coś, pierwszy kill, potem drugi, nagle kolejnych czterech. Wyszło, że zabiłem koło 10 i pierwszy mecz, który zagrałem po roku, bo pierwszy raz w to grałem może w sezonie drugim, mam konto od sezonu drugiego, coś tam kiedyś grałem w drugim, potem chwilę nie grałem, potem od trzeciego albo czwartego zacząłem trochę grać. Potem to rzuciłem, bo przerzuciłem się właśnie na anty-Fortnite. Ostatecznie po tym roku, gdy zagrałem pierwszy mecz, wygrałem. Moja pierwsza, zacznijmy od tego, że to moja pierwsza wygrana w życiu i właściwie gra mi się spodobała. Nie jest taka zła. Pewnie mnie wszyscy znajomi zjedzą, ale nieważne. Mi się podoba, zagram. Dzisiaj zagramy w Fortnite. Zobaczycie, jak lamię. Jak mówię, ja jestem w to lamą. Dosłownie umiem strzelać. Umiem strzelać i umiem w miarę ogarniam grę. Wiem już mniej więcej, co się teraz dzieje w tym sezonie, tym rozdziale, czy co to jest. Jestem w miarę obeznany, to coś tam mapy sobie odkryłem już. Ale budować się nie umiem do teraz. Umiem się postawić ze ścianę, że do mnie nie strzelali, albo wejść gdzieś na górę, pomagając sobie tymi ukośnymi ścianami. Ale tak poza tym to nie ogarniam jeszcze zbytnio budowania. Okej, ja bym poleciał, niestety nie mogę polecieć tam, gdzie zazwyczaj latam, więc polecimy sobie... No, może być ta sklepowa sadyba, tam rzadko, bardzo rzadko chyba bywam. Zazwyczaj latam sobie na skaliste skarpy, bo już mniej więcej tą miejscówkę ogarniam. Ups. Wiem, co gdzie jest i wiem, jak stamtąd w miarę szybko uciec, bo tutaj jest zawsze helikopter. Chyba że ktoś mi go zabierze, to muszę lecieć z kapcia. Okej, mam nadzieję, że jakoś nie będzie tutaj masywnie dużo osób. Chociaż to jest w sumie punkt dosłownie pod tym, jak to się nazywa? Pod tym busem. Tu u góry jeszcze widzę skrzynkę. Dosłownie na tej górze, o. Dobra, jak dużo osób tu leci? Nie widzę chyba nikogo. Czy mi się tylko wydaje? Byłoby bardzo miło, miałbym spokój.
Dobra, mamy skrzyneczkę. W sumie nie tak źle jak na start. Okej, tu jest wyjście. No, to ja tu jeszcze chyba nie byłem. Czy może przechodziłem? Ale jakoś zbytnio nie sprawdzałem tych domków. Bandaże wezmę, zawsze się mogą przydać. Przejrzymy jeszcze tą chatkę. Biorę póki co wszystko, najwyżej potem będę wywalał. O, tu jest jeszcze jakieś wejście. Tylko ammo. Wezmę, bo często może zabraknąć, co nie. Wędkę wezmę zamiast tego. O, pompa. Pompę też weźmiemy. O, szkoda, że tą połówkę wypiłem już. Dobra. I nie tak. Wędki jeszcze ani razu tu nie użyłem, ale i tak ją biorę, nieważne. To mi kamerka, mam wrażenie, przycina. A ustawiłem ją w miarę tak, żeby się nie przycinała. O, tu mógłbym sobie broń ulepszyć. Czy chcę? Nie, nie chcę. Nie mam na to czasu. Jeszcze przejrzę przy okazji, póki mam jeszcze czas. Całe te domki tutaj. Czy tu jest skrzynka? Tak, to jest skrzynka właściwie. Okej, ktoś tu jest właściwie. Dobra. Tu bardzo można było łatwo zobaczyć, jakiego zeza mam. Ktoś tu jeszcze musi być w takim razie. Nawet chyba dwóch gości. Tak, tam się ktoś buduje, widzę. Dobra, ja bym wszedł jeszcze tutaj do środka, bo słyszę skrzynkę. Może coś fajnego złapię? Jakaś Nie, to hydrant tylko, Boże. Chyba bym wziął zamiast tego. U, ile ammo mam do APM-a. O, i mamy połówkę. A nie, to nie połówka. Nieważne.
Pewnie jeszcze uda mi się namówić na Grygona tego Fortnite'a. Znaczy grać gramy. Ale co? O Jesus. No o tym mówię, nie ogarniam jeszcze tego budowania. Grać już graliśmy, ale do nagrywania mam na myśli. Chwilowo Grygon ma problemy z mikrofonem, bo coś mu tam się uszkodził kabelek. No, używa mikrofonu ze słuchawek. Ten dźwięk nie jest najprzyjemniejszym dźwiękiem, można usłyszeć. O! Właściwie minęły te 2 minuty. Dobra, trzeba się streszczać i spadać stąd. Pójdę przez most, chociaż tu będzie mnie widać mocno. Ale ludzie chyba się stąd już zawinęli. Takie mam wrażenie. Dobra, mamy go. Ładnie. Nawet nie dostałem jeszcze. Chyba chciał dorwać tą skrzynkę, która jest u góry. Tak widzę, że rozwalał to tutaj wszystko. O, to jest chyba jeden z tych, który tam... Gdzie ta skrzynka? Aha, bo ta skrzynka jest tutaj. Dobra, mamy. Dalej małe, przydałyby się większe jakieś te. O, proszę. Jak na zawołanie, dobra. Wezmę sobie niebieskiego PMA i połówkę sobie wypiję. Zawsze mam dylemat, czy powinienem brać bandaże, czy dużą apteczkę. Więc biorę zazwyczaj apteczkę, ale wciąż nie wiem, czy powinienem właśnie brać apteczkę, czy bandaże. Chwilowo jest chyba spokój. Przynajmniej w pobliżu.
Wziąłbym sobie tego expa, ale z nim za dużo roboty. Trzeba go tam łapać, te kuleczki, a mi się nie chce. Nowy punkt orientacyjny. O, to tu jeszcze nie byłem. No weź. Mogę? Mogę. Tu ta latarnia tam świeci właściwie. I to światło się obraca. Fajnie, fajnie. Dobra, mamy strefę. Szczerze, w takich momentach nie wiem, co mam robić. Ale... Dobra, no to chyba byłoby już ze mnie tyle, bo widać, że chłop się umie budować. A jak chłop się umie budować, a ja nie, no to chyba już mam koniec. Dobra, mam go. Oh, dobra. Szybko się uleczymy, weźmiemy kewa. O Jezu, jak miał mało ammo zostało demki teraz. Oby on miał tam jakieś fajne rzeczy. Dobra, co ty tu miałeś? O, zieloną pompę to ja sobie wezmę. Weźmiemy też niebieską M-kę. Oczywiście ammo sobie zbierzemy. Weźmy to chwilowo, bo nie potrzebuję już tej białej M-ki. Po co było to ci budowanie? Po co ci to budowanie? Po co komu budowanie tutaj w ogóle? Jak ja ich robię, nie umiejąc budować. Co tu jeszcze? Ammo do pompy weźmiemy. No i to tyle chyba. Dajmy tego PMA tutaj. I bym stąd spadał, ale nie dosłownie. O, expik. Wezmę. O, apteczkę. Apteczkę bym wziął. Słyszę strzały chyba. Jezu, jak miło, jeszcze połóweczkę znalazłem od razu. Nie no, ale jestem pewien, że ktoś tu łazi w pobliżu. Właśnie. Trzeba lecieć do strefy. Czy to tak słyszę ten exp tylko, czy co to? Tylko to chyba słyszę, no. Dobra, już skoro tu jestem, to wezmę.
Dobra, to mi starczy. Dawaj, jeszcze tą. O, i tą udało się. Tam widzę skrzyneczkę. Po drodze, w sumie po drodze to przejdę się. 18 graczy zostało, razem ze mną 18. Czyli 17 do rozwalenia. Oni się jeszcze po drodze rozwalą. To mam może jakieś szanse. O, tam widzę typa. Też helikopterem leci. Chyba wezmę tą połówkę. Chociaż nie wiem. Nie, dobra, zostaję przy małej. Idę chłopa tam zajdę do tyłu. Jak się oni strzelają, to wykorzystam sytuację. Próbuję rozwalić tego, który zostanie. Wiadomo, będzie już obity, nie? Okej, mocno wyrwał chłop. Muszę uważać, bo niedużo ammo mi zostało. Okej. Ale ja to na styk robię. Ale ja to robię na styk. Dobra, się dobuduję na szybko. Nie wiem, czy tam mnie nie zobaczą, więc tu też się schowam. Proszę, tak to się robi właśnie bez budowania. Ja nie wiem, po co komu to budowanie, jakieś śmieszne. Niebieska pompa, tak? Czy mi się wydaje? Tak, ale nie taką, którą bym chciał. Snajperka. Snajperka jest fajna, aczkolwiek nie wiem. Wziąłbym sobie może tak. Wtedy. Czy do tego domku jeszcze wrócę? Jeszcze dam radę. Chociaż nie, już jest dobra, walić ten domek. O, lama jest. Mam nadzieję, że nikt się zaraz nie wgapia w nią właśnie ze snajperki.
Muszę być ostrożny, bo już dużo nas nie zostało, a strefa coraz mniejsza. 40 sekund mam, to też muszę wziąć pod uwagę. Nie, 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 co ty robisz? A, to i to mam full. O, mam wszystkiego fulla. Znaczy z materiałów. To mi się jeszcze nie zdarzyło. Wezmę, biegnę całość wokół. Jezus Maria, się przestraszyłem, że ktoś tu jest, a to krzak zwykły. Sorry skrzynka, nie mam czasu. Tam ktoś, widziałem, się budował do nieba. No, jak mogę, to przeładuję snajpa, nie pomyślałem wcześniej. Tu też coś się działo. Niezły zapiernicz. Okej, już jestem w kolejnej nawet strefie od razu. Za dużą czułość mam. Nie wiem zmienić. A już widział, że do niego strzelam. Czy nie? Tak, widzi. Czy on mnie rzeczywiście widział, czy właściwie nie? Nie wiem. Że mi ktoś pleców tu nie zrobił. Poczekam, aż się... O, shit! Ale zlamiłem teraz. Czyli jednak nie widział, przynajmniej wiem. No szkoda, szkoda. O wow. Dostałem plecak pustynny potok. Cieszę się niezmiernie.
Ale fajna lotnia mam. <laughs>
Ej, ja mam lepszą. Ty takiej nie masz.
No gówno znalazłem, Jezu.
O shit. Ja mam problem teraz, bo tutaj przyszedł do mnie... Chociaż...
Mam pistolet. O Jezu.
Zapomniałem, że to są pary!
No, chłopie.
Dobra, zabiłem dwóch typa.
Kurde, I need help trochę tutaj.
O, o.
Kurwa, leżę.
No, ja też.
Teraz jak lecę, jest tak 90 takie. O kurde!
Uuu, shit. Jak oni tak nisko spadają?
Ale typa. Wyskakują od razu z autobusu.
Ale nie, bo on dosłownie o wiele niżej niż ja włączył spadochron mu się.
Ej, dosłownie, jak ostatnio tutaj byliśmy, nikogo nie było, a teraz jest całe grono.
No, bo przez sam środek w sumie tego przelatywaliśmy, nie? Dobra, tu są, pamiętam, zawsze dwie skrzynki, więc tutaj wlecę pierwszy sobie. Może coś wyjmę z tego. No weź. Dobra, zielona MK, nie jest źle.
Okej, ja mam skrzynkę, mam połówkę i mam shotguna.
Ja niestety nie mam żadnego kewa.
I mam 9 naboi, więc ja mam.
Okej, u mnie nie jest aż tak źle, jeśli chodzi o same rzeczy. Tu już ktoś ograbił.
Dobra, jesteśmy niedaleko siebie.
Tak, idę do ciebie. Powiedzmy.
O, siema.
Halo?
Ja mam tylko tego shotguna, więc okej. Ja przypominam, ja nie jestem dobry w tą grę.
Nie, ja też nie.
To tak nie działa.
O, super!
Dzięki, ale może być. Nie to chciałem.
A ktoś nas przez okno nam zdjął tą platformę.
Biegnie tu.
Dawaj, dawaj.
Leży.
Dwóch jest.
Jego kolega buduje się. Kurwa, jakiś pros. Dobra, czekaj. Kurde, no shotguna nie użyłem, jestem. Ja pier...
Czekaj, gdzie on jest? Podniósł cię.
Tu jest za ścianą od razu. Przez drzwi.
Leży.
No nie do... Nie no, kurwa, frajer. A! Będę miał wycinania tych przekleństw.
Shit.
Nie.
Przeżyj, biegnę.
Leżą we dwójkę.
O, no i gites. O, shit.
To ty?
To ja! To ty strzelasz? Nie, tu jest typ na dole.
Nie!
Idzie w twoją stronę.
Daję mu plecy.
Leży, jeszcze jeden jest gdzieś. Widzę go, jest po moje lewo. Kojarzysz, że jest taka mini stacja benzynowa przy ulicy?
Czekaj, widzę go.
Za 48 tam dostał.
Czekaj, biegam go naokoło.
Na razie nie wyszedł, więc... Jest u mnie, jest u mnie. Zbliżył się.
Widzę go.
Leży?
Widzę, wiem, nice.
O, dobra. Początek ładny. Tam leży połówka na tej stacji benzynowej, idź sobie weź. I choć jeszcze małą ci dam.
Ja mam już pół... A, dobra.
A, no i dobra.
A najpierw małą pijemy, bo już zerwę
No najpierw małą, bo najpierw małą się kupię. Jak się otwiera ekwipunek? Pod I.
Tab.
Ja mam pod I.
O Boże.
Chodź, chodź tutaj ci dam.
O, ale nie mam ammo, co nie kompletnie.
Ja chwilowo jeszcze mam. Mamy blisko strefę.
Roman, tych w ogóle domów nie przeszukaliśmy. A, jesteśmy przy strefie.
Ja przeleciałem ten jeden domek.
Łatwo.
Teraz idę kolejny ogarnąć jakiś.
Dobra, ja zbieram ammo.
Kurde, a się ładnie tych...
Przeładuj broń sobie, co nie?
To jest spoko, mam nową, więc... Fajnie się ogarnąć tych dwóch typa. Nie, czterech chyba było ich. Nie?
Znaczy, ty zabiłeś jeden team cały, ja zabiłem jeden, więc...
No, to dwa były, to ładnie, ładnie. O, jest zielona MK, dobra. Okej, to ja ogólnie ze staffem całym jestem ogarnięty.
U mnie to może być. Nie jest źle.
A brakuje ci czegoś?
Nie.
Tak.
Mam M-kę niebieską, 57 naboi.
Ej, ty nosisz małe miksturki? Ze sobą?
Tak.
To chodź, tutaj są kolejne.
Mam 4, 3.
O. Tutaj.
Czekaj, byłem w profesjonalnym ukryciu.
<laughs> Dobry parkour.
<laughs> Czekaj.
No. Dobrze. Dobra, możemy chyba spadać.
Lecimy. To raczej chodźmy do strefy, bo pewnie będą tutaj przychodzili jacyś turyści.
Ogarnąłeś tutaj tą stację, co był ten gość w niej? No, sporo widziałem rzeczy leżało.
No wziąłem, to znaczy ja mam tego M-kę.
A, no i dobra. A, ty tą połówkę brałeś. I tu ammo zostawiłeś, zobacz. A mówiłeś, że ci brakuje.
Okej. Chodźmy.
39 typa. Bez nas 37 jeszcze.
Oczywiście, plecy.
Gdzie? Wow, ale nagle mam spadki. Chyba jeszcze będę musiał zmniejszyć.
Strzała dostałem, a ja się nie miałem budować, więc nie chcę.
Dobra, weź ten. Ja sobie muszę stanąć na chwilę.
Kurwa, Wiktor.
No musiałem wyjść stamtąd, no.
Ja nie umiem edytować. No.
O Jesus, no to masz.
Czekaj, biegnie chłop.
Gdzie?
Jeszcze czekaj. No, w chodniku. Nie ma kewa.
Okej. Miał kolegę, czy go dobiłeś?
Właśnie, nie wiem.
Chyba nie.
Zabił. On leży, on od razu się rozsypał cały.
No właśnie, zastanawiam się, czy się rozsypał, czy to ten, czy... Czyli bez kolegi już był, dobra.
No tam ktoś biegnie, czy nie?
Nie widzę nic. Tak, tak. Na szczęście słuchacie tylko w momencie, gdy mówię.
Oni skakali od tego, widzę ich tam. Cicho! To słychać mord.
Jedziemy!
Tam są typowie!
O shit! Jeden maloła.
Ale wykombinowane. Odbił się.
Nie wiem, gdzie uciekł.
Serio?
Łe.
Jest!
Widzę, widzę.
Dostał.
Kurde! Leżę. Ale coś dostał. Dobra, ja stąd uciekam. Mam nadzieję...
O shit!
Aj, dobija mnie chyba.
Czekaj.
No, ale chuj.
O shit. A. Wziąłem, zabrałem już TB.
A to mnie nie było go. Niewidzialny w takim razie.
To jest ta baza jakaś taka, tak?
Ta, no, tam fajne rzeczy są, ale można łatwo też zginąć. No, come on. Tu masz zieloną pompę u góry, jakbyś chciał.
Mam niebieską.
A, no i dobra. Wiesz, gdzie ten drugi?
Właśnie nie. Słyszę go. O.
Jest w środku, widzę go.
W oknie jest.
Jest drugi! Uwaga.
Rzuciłem mu granata. O Jezu!
Kurde! Nie, koniec. Aj! Dwóch nie wzięło, takiego loła już mieli chłopy.
Kurwa mać.